Szanowni Państwo, pan Lech Pankiewicz, wojewódzki lekarz weterynarii w Krakowie, Janusz Kasztelewicz, tubylec, organizatorzy dzisiejszej konf- kolejnej konferencji pszczelarskiej. Szanowni Państwo, ja może powiem tak, pan doktor tutaj powie swoje, że ta konferencja składa się z dwóch części. Jedna to jest jakby dla pszczelarzy, jak mają grzebać w ulach, jak mają te pszczoły leczyć, co mają robić, żeby one po pierwsze były, a po drugie, żeby dawały czyste, dobre produkty, żeby osoby, które wystąpią od trzynastej do, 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 do wieczora, mogły mówić i polecać z pełną odpowiedzialnością, że miód, pyłek, pierzga, propolis, mleczko pszczele, jad pszczeli i tak dalej, to są produkty z wysokiej półki dla, dla całego społeczeństwa. Panie doktorze, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym na wstępie bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie no, guru tej imprezy, panu Januszowi. Chylę głowę i przed nim, przed państwem, przede wszystkim chylę głowę także przed yy, naszą yy, kadrą profesorską, która nas tutaj będzie edukować. Mamy się dobrze, mogę Państwu powiedzieć, dzięki fachowej, bardzo dogłębnej i drogiej pracy Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii. Z tych głównych chorób zwalczanych z urzędu prawie nam nic nie zagraża. Szanowni Państwo, życzę miłych obrad, jak najwięcej wiedzy. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Dzień dobry, <clears throat> witam wszystkich Państwa. Jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny mam okazję się z Państwem spotkać w gościnnych progach Sądeckiego Bartnika, a to oczywiście za sprawą zaproszenia gospodarza pana Janusza Kasztelewicza, za co serdecznie też dziękuję. Tytuł mojej krótkiej prezentacji, całe szczęście, że krótkiej, bo właśnie dzięki temu zmieścimy się w czasie, Brzmi pytania i sygnały przekazywane przez pszczelarzy do redakcji czasopisma Pszczelarstwo. I w zasadzie ten tytuł i to temat tego wystąpienia też podyktowany został przez gospodarza na prośbę gospodarza, który zwrócił się właśnie z takim pytaniem do mnie, o co pytają pszczelarze, jakie mają problemy, z czym się zwracają, o jakie tematy artykułów proszą. Oczywiście, proszę Państwa, no nie jestem w stanie powiedzieć, odpowiedzieć czy opowiedzieć o tych wszystkich problemach, o których Państwo mówicie, pytacie i chcecie rozwiązywać. Natomiast no, większość artykułów, które są w pszczelarstwie zamieszczane, one są właśnie, powstają jak gdyby w odpowiedzi na Państwa potrzeby, więc osoby, które prenumerują czasopismo, mogą sprawdzić, mogą poczytać, jeśli do tej pory tego nie zrobiły, jakie tematy poruszamy na łamach pszczelarstwa. To ta prośba o mm, przygotowanie tej prezentacji właśnie pod takim tytułem, powiem szczerze, że też sprawiła mi nieco kłopotu, ale pomyślałam sobie, że zamiast wymieniać jak gdyby problemy, z którymi się Państwo zwracacie, może po prostu opowiem o jednym ważnym temacie, <clears throat> który bardzo często się pojawia w Państwa pytaniach, czy to bezpośrednio kierowanych, czy telefonicznych, czy mailowych. Temat bardzo aktualny, szczególnie aktualny w sezonie wiosenno-letnim, a to, proszę Państwa, dotyczy, to zagadnienie dotyczy zatruć. Bardzo <clears throat> często pszczelarze w dalszym ciągu nie wiedzą, co robić w sytuacji, kiedy podejrzewają u siebie zatrucie bądź podtrucie rodzin pszczelich. Jest to troszkę e, dziwne, ponieważ e, informacje na temat jak gdyby możliwości e, czy, czy wskazania ścieżki, jak się należy poruszać na terenie pasieki, co należy zrobić w przypadku takiej sytuacji, o tym się w zasadzie mówi od dawna i tak naprawdę no, związki pszczelarskie też jak gdyby państwa powinny docierać z tą informacją. Ja chciałam Państwu powiedzieć o jednej możliwości ważnej, o badaniach bezpłatnych. Możliwość bezpłatnego badania pszczół, bada- wykonania badań laboratoryjnych, które mogą wyjaśnić przyczynę bądź osypania się całej rodziny, bądź podtrucia, czyli dużego osypu pszczół. Takie bezpłatne badania prowadzone są już od kilkunastu lat i z nich Państwo możecie śmiało skorzystać. Naprawdę tutaj skorzystanie z tej możliwości nie nastręcza zbyt dużo trudności i każdy jak gdyby jest w stanie spełnić te podstawowe warunki, aby móc zbadać pszczoły i dowiedzieć się, czy one zostały zatrute, czym zostały zatrute, a to w zasadzie jest punkt wyjścia do występowania na przykład na drogę sądową, bo tak naprawdę bez wskazania obecności danej substancji w pszczołach i na uprawie w zasadzie nie, nie będziecie Państwo mogli wyegzekwować odszkodowania. Badania, o których mówię, prowadzone są w Państwowym Instytucie Weterynaryjnym w Puławach. Tę bezpłatną toksykologiczną diagnostykę prowadzi w tej chwili, proszę Państwa, Dział Badań Chemicznych Żywności i Pasz. Troszkę się zmieniła ta nazwa, do tej pory to był Zakład Toksykologii, ale w instytucie też nastąpiła pewna reorganizacja, połączono różne zakłady, także w tej chwili jest to, ten, ten zakład jest troszkę większy i nazywa się Dział Badań Chemicznych Żywności i Pasz. I proszę Państwa, poza tym, że próba pszczół będzie zbadana pod kątem toksykologicznym, badanych jest, z tego co wiem, tą metodą możliwe jest wykrycie około pięciuset różnych substancji chemicznych stosowanych w środkach ochrony roślin. To poza tym, proszę Państwa, jest jeszcze podwójna korzyść, bo każda próba, która jest wysłana do instytutu, ona jest dodatkowo badana pod kątem obecności patogenów i te badania również są bezpłatne. Te badania są uzupełnieniem do badań toksykologicznych po to, żeby ta diagnoza była no, jak najbardziej dokładna, tak? I jak najbardziej miarodajna, czyli czy te objawy, które obserwujecie Państwo w pasiekach, są tylko i wyłącznie, ich przyczyną jest tylko i wyłącznie zatrucie, czy być może są również jeszcze jakieś inne problemy zdrowotne, jeśli chodzi o, o te rodziny, które zginęły bądź są osłabione. I te badania są prowadzone w zakładzie, w dawnym Zakładzie Chorób Pszczół. Teraz to jest Zakład Parazytologii i do tego zakładu też został włączony właśnie ten mniejszy Zakład Chorób Pszczół.
Proszę Państwa, gdzie można znaleźć ważne informacje, dokładne informacje na temat sposobu skorzystania z tej ścieżki badania, badań toksykologicznych? Otóż y, możecie Państwo znaleźć szczegółową instrukcję postępowania oraz protokół pobierania próbki, co jest też bardzo ważne, oczywiście na stronie internetowej Instytutu. W materiałach, tak jak i tutaj na tym slajdzie, macie Państwo podaną dokładną ścieżkę, jak tam trafić, czyli wpisujemy w wyszukiwarkę adres Instytutu, potem patrzymy, szukamy zakładki, która się nazywa komunikaty. Jak otworzymy tę zakładkę, jest kolejna informacja dla pszczelarzy. Klikamy w tę i ukazuje nam się ostatnia zatrucia pszczół i tam wszystkie potrzebne Państwu materiały się znajdują. I tutaj warunek, jedyny właściwie warunek, aby skorzystać z tych bezpłatnych badań, polega na tym, proszę Państwa, że podejrzenie zatrucia musicie zgłosić do pracownikowi inspekcji weterynaryjnej bądź lekarzowi weterynarii prywatnej praktyki, bo czasami spotykamy się z taką sytuacją nie, niekoniecznie w dni robocze, więc wtedy no, bardziej dostępni są lekarze weterynarii wolnej praktyki i musimy tę sytuację zgłosić Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa, czyli właściwie no, jak gdyby dwie instytucje, gdzie musicie Państwo po prostu zadzwonić i powiedzieć, że tu i tu wystąpiło podejrzenie zatrucia i Państwo to zgłaszacie. I to jest w zasadzie tyle. Czyli ten tryb postępowania jest bardzo uproszczony, bo być może niektórzy z Państwa pamiętają wcześniejszy program, w ramach którego były te badania realizowane. Tam był wymóg powołania komisji, powołania kogoś do komisji ze związku, z administracji, z samorządu, no właśnie też lekarzy weterynarii i to też nastręczało duży problem, żeby te wszystkie osoby się spotkały szybko w jednym czasie w pasiece, żeby mogły podjąć działania. Dlatego teraz tylko i wyłącznie te dwie instytucje, przy czym, proszę Państwa, działania inspekcji weterynaryjnej mogą być prowadzone niezależnie. To znaczy tak, do pasieki przychodzi lekarz weterynarii i to właściwie wystarczy i jak gdyby postępuje zgodnie z tym, co mu tutaj ta instrukcja nakazuje, natomiast inspekcja działa sobie jak gdyby niezależnie. I teraz co po stronie lekarza weterynarii? Oczywiście lekarz weterynarii powinien, i Państwo dobrze, żebyście to wiedzieli, co, co lekarz powinien zrobić. Możecie też dzwoniąc, zgłaszając przypadek, podpowiedzieć lekarzowi, że taka instrukcja jest dostępna na stronach Instytutu, bo sądzę, że no nie wszyscy też o tym wiedzą i wtedy po prostu no, łatwiej jest podejmować odpowiednie kroki. Więc lekarz ustala liczbę rodzin, które wykazują objawy zatrucia bądź podtrucia, przeprowadza wywiad, dokładny wywiad z pszczelarzem, między innymi o tym, czym rodziny były leczone, jakie były, czy były wcześniej jakieś objawy kliniczne, no taki dosyć szeroki wywiad. I przy, tych, przy tym przeglądzie ustala taką szacunkową, szacunkową kwotę, która będzie adekwatna do poniesionej w pasiece szkody. Natomiast po stronie Inspekcji Roślin i Nasiennictwa, proszę Państwa, to pracownicy tej inspekcji, no oni kierują się generalnie na uprawy, na plantacje wokół pasieki, tam gdzie skąd prawdopodobnie, gdzie prawdopodobnie znajduje się przyczyna zatrucia, więc no tutaj ta praca ich jest w nieco innym terenie i ich zadaniem jest sprawdzenie, zweryfikowanie, czy środki ochrony roślin były stosowane zgodnie z zaleceniami, z przepisami i w miarę możliwości oczywiście ustalają tę uprawę, która mogła stanowić źródło zatrucia pszczół. Czyli dwie niezależne ścieżki postępowania w zależności od osoby, która, od, od instytucji, która je przeprowadza. I teraz, proszę Państwa, też ważna informacja co do sposobu pobierania próbek. Próbki mogą być pobierane z różnych miejsc. Mogą być pobierane sprzed wylotka, mogą być pobierane z dennicy, mogą być pobierane również, jeżeli pszczoły leżą na ziemi gdzieś dalej niż, niż w pobliżu ula, więc to te, te, te wszystkie miejsca się nadają. I przy czym ważna jest wielkość próbki, żeby tych, tych pszczół w próbie było około tysiąca, czyli to jest około do, do, do stu gramów. Oczywiście im szybciej pszczoły zostaną pobrane, im szybciej próba zostanie pobrana, tym lepiej. Dlaczego? Dlatego, że substan- niektóre substancje chemiczne mogą się po prostu pod wpływem temperatury bardzo szybko rozłożyć i nie zostaną potem wykryte. Jeżeli tutaj chodzi jeszcze, proszę Państwa, o zabezpieczenie teraz tych pobranych próbek, to one muszą być umieszczone, powinny być umieszczone w czystych pojemnikach, żeby tam też nie było jakichś zanieczyszczeń, które mogłyby utrudnić analizę laboratoryjną. I takie opakowanie, ta tak pobrana próba w tym opakowaniu powinna zostać zaplombowana i powinien być nadany jej numer, który potem jak gdyby będzie, no, który jest przypisany tylko i wyłącznie do tej próby, będzie takim identyfikatorem dla tej próby. Więc tego też należy dopilnować, aby ta czynność została wykonana. Próbkę, proszę Państwa, powinno się zamrozić. Jeżeli nie ma możliwości dowiezienia jej do laboratorium, bo przecież z różnych regionów kraju te próby docierają, więc trzeba ją jak najszybciej zamrozić. I wszystkie te czynności, które lekarz będzie wykonywał w Państwa pasiece, one powinny być zanotowane dokładnie w protokole pobrania próbki. To jest też ważny moment, ważna czynność, dlatego że potem nie pamięta się wielu istotnych takich czynników, które w ramach inspekcji jeszcze widzimy, w ramach przeglądu widzimy, a potem o tym zapominamy, a które mogą mieć znaczenie. I teraz, proszę Państwa, też taka no ważna informacja, jedną próbę się pobiera. Nie pobiera się dziesięciu prób, tylko jedną zbiorczą próbę, czyli z różnych miejsc jedną, tworzy się jedną zbiorczą próbę i taką próbę się wysyła do laboratorium. Kto wysyła? Wysyła albo lekarz weterynarii pobierający próbę, czyli jak gdyby no, robiący też przeglądy i, i tutaj w naszym imieniu może wysłać. Ewentualnie może również taką zaplombowaną próbę oczywiście wysłać właściciel pasieki, to jest kwestia uzgodnienia. Adres znajdziecie Państwo też w materiałach, Państwowy Instytut Weterynaryjny, przy czym, proszę Państwa, nie adresujemy do zakładu, o którym Państwu mówiłam wcześniej, czyli nie, nie bezpośrednio do zakładu, tylko po prostu tam jest taki centralny punkt przyjęć próbek i wszystkie próbki spływają do tego centralnego punktu, tam są rejestrowane i dopiero przekazywane do zakładu. Tak jak powiedziałam, próbka powinna być transportowana w stanie zamrożenia, ewentualnie no, bezpośrednio do, po pobraniu przesłana. Ważne jest dlatego, abyśmy no, brali pod uwagę, w jakim dniu tygodnia ta czynność się będzie odbywała, bo po prostu, żeby ta próba gdzieś nie leżała. Jeżeli mielibyśmy ją wysyłać gdzieś na koniec tygodnia, to lepiej poczekać do poniedziałku i, i niech ona będzie zamrożona i dopiero w poniedziałek ją wysłać.
To, proszę Państwa, taka, taki skrót, taki schemat ścieżki postępowania, o którym powinni wiedzieć pszczelarze i o którym wie-, powinni wiedzieć no, lekarze weterynarii, czy to pracujący w inspekcji, bądź lekarze prywatnej praktyki. Badania toksykologiczne i badania w kierunku obecności patogenów laboratorium ma obowiązek wykonać w przeciągu trzydziestu dni i w przeciągu tych trzydziestu dni Państwo powinniście jako właściciele dostać wyniki badań laboratoryjnych z jednego i drugiego zakładu. Te wyniki również są przekazywane do lekarza, który próby pobiera. Myślę, że dla tych Państwa, którzy mieli już taką sytuację, a którzy nie wiedzieli, co zrobić, te informacje będą przydatne i warto je też yy, rozpowszechniać wśród kolegów, żeby po prostu wiedzieli, w jaki prosty sposób yy, można uzyskać wynik badania toksykologicznego, który jest tak naprawdę podstawowym dowodem w sprawach sądowych. Ja Państwu pięknie dziękuję za uwagę.